Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Modowy zawrót głowy. Dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka modów rozgrywkowych. Część z nich zapewne już znacie, nie wszystko to są nowe mody, w niektórych doszły tylko nowe opcje. Część to będą obiekty funkcjonalne. Mam nadzieję, że przydadzą się Wam w Waszych rozgrywkach. Może każdy coś tu znajdzie dla siebie. Witamy się w kasie, bo pierwsze co chciałam Wam pokazać to nowe cechy dla niemowlaków. Oprócz tych cech, które mamy zawsze, mamy tutaj jeszcze 4 nowe i mamy tak. Ciekawska. Ci simowie są z natury ciekawcy i uwielbiają patrzeć na otoczenie. Są najszczęśliwsi, gdy spokojnie obserwują świat, chłonąc każdy szczegół. Dalej mamy lubi bałaganić. Te niemowlęta mają talent do brudzenia się i powodowania małych katastrof. Od pokrytych jedzeniem twarzy po brudne pieluchy trzymają swoich opiekunów w nieustannej gotowości do ciągłego sprzątania. Jak widzicie, te cechy są już z tłumaczeniem, więc oczywiście link do tłumaczenia też Wam wstawię. Marzycielska. Te niemowlęta często wydają się zagubione w innym świecie, pochłonięte marzeniami. Znajdują radość w spokojnych chwilach i swojej wyobraźni, wnoszą odrobinę cudowności i spokoju do otoczenia. I ostatni, milusińska. Niemowlęta te rozwijają się dzięki fizycznej bliskości i uwielbiają być trzymane na rękach. Znajdują pocieszenie w przytulaniu, czując się najbezpieczniej, gdy są wtulone w ramiona opiekuna. Także oczywiście linki do wszystkich modyfikacji, tam gdzie są tłumaczenia, to także do tłumaczeń znajdziecie w opisie tego filmu. Polecam serdecznie, wydają mi się bardzo fajne te cechy. Jeszcze nie miałam niemowlaka, którym bym dłużej pograła, który by te cechy miał, ale myślę, że na pewno wszystkie wypróbuję, a może i Was zainteresują. Przechodzimy już do rozgrywki. Jesteśmy już w rozgrywce i kochani, kolejne mody, które będę chciała Wam pokazać, są to mody od Utopii, które może już znacie. Mod na nowe pocałunki, mod na prezenty. Zacznijmy może od moda na nowe pocałunki. Bardzo proszę. Wchodzimy w romantyczne i mamy tutaj Kiss and Grind. Jest tutaj kilka, jak widzicie, część jest przetłumaczona. Te to są stare interakcje, które były już wcześniej. Natomiast tutaj mam jeszcze nieprzetłumaczone, ponieważ jeszcze nie mam nowej wersji tłumaczenia. Także może sobie wypróbujemy. Bardzo proszę, zacznijmy może od tego. Chodź, Tyler. Mam nadzieję, że sobie daleko nie pójdziecie. Proszę bardzo.
Anaya. Walake Nuya.
Powiem szczerze, że ja uwielbiam te animacje.
Oh, no.
Są naprawdę prześliczne, długie, pięknie wykonane.
Flurb.
Sprawdzimy sobie jeszcze tę jedną. Nie można robić tej samej jeden raz po drugim. Zobaczymy, zrobimy sobie tutaj nową. No zobaczcie, czy to nie jest przepiękne. Ja jestem zawsze pod ogromnym wrażeniem. I oczywiście są też nowe nastrójniki. Od razu się stajemy flirciarscy. I to jest kolejna interakcja. Na chwilkę tutaj wezmę ściany tak, żeby... Myślę, że też wygląda słodko. A jeszcze bym chciała spróbować tej interakcji z tańcem. O, tu mam niedomalowaną ścianę. No trudno. Ja myślę, że są przecudne. Zobaczcie, jak oni pięknie splatają tu dłonie i tańczą w taki wolny sposób. No, każdemu polecam, kto lubi takie interakcje między simami. I zobaczcie, na końcu ją tu bierze na ręce. No, przepięknie to wygląda. I jeszcze ten pocałunek w policzek. Cudowne. O, widzę, że tak was romantycznie tutaj. No piękne. Nie, nie cały jej kochany, bo przejdziemy do kolejnego moda, który dotyczy dawania prezentów. Też jest romantycznych. Oczywiście musimy mieć na odpowiednim poziomie naszą relację. I możemy tutaj dać bardzo dużo. Możemy dać srebrną bransoletkę, prezentową torebkę z prezentem, bukiecik z listem, naszyjnik w kształcie serca i kwiatki i czekoladkę. Weźmy może tą torbę z prezentami, bo szczerze mówiąc tego jeszcze nie dawałam. Czekamy, aż nam się tu skończą całować. Te animacje są naprawdę długie. Tak bardzo się przyjaźnią. Gdzie ty idziesz? Nie, nie idziesz do kompa. Ty też nie idziesz tutaj. Chodźcie oboje, nie będziemy szli na górę. Podejdź tu i podejdź tu. Proszę bardzo. Nie do kompa. Tu. Tyler też tu. Proszę, chodź jeszcze raz. Dolores. Dajemy romantyczne i wybieramy to pudełko prezentowe.
Jak zwykle perfekcyjnie dopracowane animacje. Czekamy na prezent. No, oczywiście miał go gdzieś schowane. No, zobaczcie. O, i tutaj jest od Versace. Także nie byle co. Zobaczymy, czy tu będzie wiadomo co dostała, ale się ucieszyła. No proszę, kochana. Otwieraj. Ciekawe, czy to otworzy. Czy po prostu pudełko zniknie. Zniknęło. Wiem, że ten twórca pracuje właśnie nad tym, żeby można było otwierać różne, żeby były różne prezenty, żeby można było je otwierać. Dobrze, ty chcesz rozmawiać, a ty pewnie znowu chcesz iść do kompa. Nie idziemy. Może jeszcze bym chciała, żebyśmy spróbowali w drugą stronę, bo oczywiście tylko weźmiemy na Dolores. Oczywiście możemy też dać prezent naszemu partnerowi i na przykład możemy dać mu zegarek. Proszę bardzo. Proszę.
Ravobi. Oh.
I kolejne piękne animacje. Także gorąco polecam dla każdego, kto lubi ogrywać sobie różne historie, które tworzy. Gorąco polecam tego moda. Oni sobie tutaj dają prezenty, a ja chciałam Wam pokazać kolejnego moda, który mówi nam o różnych językach miłości. Żeby móc tego moda używać, musimy wejść do sklepu z nagrodami i za 12 punktów mamy do kupienia 5 takich nowych cech, 5 nagród. Dotyk fizyczny, ta cecha jest przeznaczona dla simów, których językiem miłości jest dotyk fizyczny. Może wybierzemy to Dolores. Drobne przysługi. Ta cecha jest przeznaczona dla simów, których językiem miłości są drobne przysługi. Wszystko jej wybierzemy. Prezenty. Ta cecha dla simów, których prezentem jest język miłości. Tego moda, jak dobrze kojarzę, przetłumaczyła Daisy, także też oczywiście Wam link do tłumaczenia wstawię. Tutaj wspólnie spędzony czas. I ostatnie mamy wyrażenia afirmatywne. Także proszę bardzo. Dzięki temu, że nasza Dolores ma wybrane, powinny jej się pojawiać różne nastrójniki. Zaraz tu spróbujemy jej wylosować od nowa. Nie wiem, czy teraz nam się to uda. Dobra, bierzemy i szukamy z shiftem. Możemy wylosować od nowa pragnienia dla Dolores.
O, chcesz potrenować robienie dzieci? <laughs> Jestem w tym mistrzem, pozwól, że ci pokażę. Czy to znaczy, że wy pójdziecie dobrze? O, zobaczcie. Darujemy im na razie trenowanie w robieniu dzieci, natomiast nasza Dolores ma pragnienie otrzymaj prezent. Bycie simką z językiem miłości, prezenty. Zaraz spróbujemy. O, proszę, zobaczcie. Bycie simką z językiem miłości, dotyk. A jakbyśmy jeszcze jej spróbowali wylosować? Zaraz jeszcze raz. O, na zdrowie. Bycie simką z językiem miłości, drobne przysługi. Wznieść toast za pomocą wiaterka do toastów. Także jak widać, tych pragnień jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie, kochani, nie idziecie teraz trenować robienia dzieci, bardzo proszę. I myślę, że ten mod jest bardzo ciekawy. Widzę, że nie wyłączyłam tutaj zadań dla odkrywców. Kolejny mod, a dokładniej będą to teraz funkcjonalne obiekty. Ty sobie, mój drogi, stabilnie usiądź, a my razem z Dolores pokażemy Wam kilka funkcjonalnych obiektów. Pierwszym jest taki czajniczek na herbatę, który wygląda prześlicznie. Zobaczcie, jest z taką pandą. Chodź, kochana, mam nadzieję, że będziesz mogła tutaj zaparzyć. Zaparz nam herbatę. Ona się... I możemy nalać. I zobaczycie, jakie przepiękne będą stały tutaj. No zobaczcie, czy to nie wygląda przeuroczo. Także link oczywiście Wam zostawię w opisie. Kolejna rzecz jest to taki czajnik od twórców jednej z książek kucharskich. Nie chcę nazwy skaleczyć, więc nie będę tutaj wymieniać. Zostawię Wam oczywiście link do modyfikacji w opisie, w którym możemy... Działa on na tych samych zasadach co czajnik z dodatku do wynajęcia. Oczywiście trzeba mieć ten dodatek. Gotujemy w nim wodę, ale pojawiają nam się nowe opcje. Poczekać musimy, aż woda się zagotuje. Wy sobie rozmawiacie w tym czasie. Jest woda i proszę bardzo, możemy zrobić gorące kakao. I oprócz tych, które mamy w grze, możemy zrobić też jeszcze inne. Może też być herbata. I też oczywiście mamy te wszystkie rodzaje, które mamy w grze, ale też inną. Bardzo proszę, idź kochana, zaparz tę herbatę. Zobaczcie, jaki piękny zaparzacz tu wkłada.
Uh-huh. Yeah.
I jak cudownie ta herbata wygląda. Podobną funkcję spełnia ta taca, na której możemy też podać napoje. I tutaj na przykład podajmy sobie kawę, może kawa latte. Plusem tej tacy jest to, że możemy wziąć drink z kimś. Wybieramy sobie, proszę, Tylora. Nie idziemy, tylko idź weź z nim sobie kawę. I oczywiście można ją też schować do wyposażenia. Dobrze, kochani. Kolejna rzecz, która jest też od tego samego twórcy, ale jeszcze jest we wczesnym dostępie, to jest taki podajnik do drinków. Tutaj sobie podajemy szoty, może zróbmy zestaw, idź podaj, kochana, zostaw tę kawę na razie. Myślę, że to też wyglądać będzie bardzo fajnie, warto czekać. Zobaczcie, jak genialnie to wygląda. I również możemy wypić tutaj z kimś. Chociaż to, że możemy tutaj wypić z kimś... A nie, jest dobra, czekaj, czekaj, nie tak. O, na to drewienko. Weź szota z. I bardzo proszę z Tylorem. Tylko Tylor kończy pić kawę, idzie o 13 pić szota. No.
Oopla.
Tak, zawołaj go. No. I on też wziął. I chyba wam nie smakują za bardzo. Proszę bardzo. Dobra, pusta szklanka i kolejna rzecz, która też jest jeszcze we wstępnym dostępie od tego samego twórcy. To jest taki szybkowar, w którym mamy nowe potrawy. Zobaczcie, jakie są fantastyczne. Może sobie zróbmy butter chicken, birmańską zupę z pierożkami samosa. Proszę, idź. Myślę, że tutaj chyba będą też te potrawy, które były normalnie, plus nowe dodane. Także obserwujcie tego twórcę, niedługo powinny się pojawić w dostępne dla wszystkich. Oczywiście tu wrzucamy.
I nam się gotuje. W tym czasie chciałam Wam pokazać też nowy mod, jeśli chodzi o gotowanie. Znaczy już nie taki najnowszy, ale używam go bardzo często, szczególnie w serii Smaków Życia. To jest przybornik kuchenny, który jest od autorki książki kucharskiej babci. Dzięki temu możemy zrobić bez miksera domowe składniki, żeby robić te, które są z gry. Oczywiście potrzebujemy tego dodatku z kucharzem, tych akcesoriów. Możemy dzięki temu upiec chleb. Jak wyłączymy... Aha, nie ma dostępnej kuchenki, a jak my tu nie mamy dostępnej kuchenki? No nieważne, nie będę Wam teraz tego pokazywać. I możemy też zrobić wekowanie. Proszę bardzo. Co się stało? A, bo tutaj chyba była kuchenka i mi ją usunęło. Dobra, zaraz do Was wracam. Dobra, dołożyłam sobie tu kuchenkę, więc coś byśmy sobie zrobili. Przepraszam Was za to, że słychać zza okna, no ale niestety jest gorąco. Upiecz chleb, kochana. Myślę, że to będzie świetny pomysł. A Tobie pozwolimy pójść do komputera, nie będę Ci cały czas przeszkadzać. Też do tego te podmianki misek są też właśnie z tego przybornika. Proszę bardzo. Zobaczcie, jaka cudna jest ta deska obsypana mąką. I proszę, mamy taki piękny chleb,
Mura.
który oczywiście możemy sobie zjeść. Możemy też, jak Wam pokazywałam, robić przetwory, na przykład w wekowaniu, pastę cytrynową, buliony często są nam potrzebne do innych rzeczy, które chcemy gotować z książki kucharskiej babci. Także bardzo polecam teraz te mody, książka kucharska. Ja mam tutaj akurat w postaci takiej skrzynki, też Wam do niej zostawię linka. Oraz właśnie ten mod z domowym pomocnikiem są naprawdę bardzo przydatne. Chciałam Wam dzisiaj pokazać jeszcze jeden mod, który tylko tutaj się na gotowanie. To jest kolejny mod z takim urządzeniem tym razem, gdzie możemy wybierać i gotować bardzo dużo najróżniejszych produktów. Jest też tłumaczony. Każdy przepis pobiera się oddzielnie i do tego jest też potrzebny główny mod. Bardzo proszę, może zrób tym razem burgery po hawajsku. Tak, wy jesteście teraz... Aha, to będziesz je grillować. Dobra, może być grillowane. Proszę bardzo. Proszę, zobaczcie, grilluję tutaj ananasa kawałki.
Ty będziesz do niej gadał, no i świetnie. Zaraz zobaczymy, jak te dania wyglądają.
Flock.
Ale ty nie gadaj, kochana, tylko skup się na gotowaniu.
A bean.
Bardzo mi się podoba, jak za jednym zamachem, o zobaczcie, nawet się zarumieniły, tu przypiekły. Jak za jednym zamachem wszystkie przekręca na drugą stronę. Chciałabym znać taką sztuczkę. Czy jest smakoszką? Może być smakoszką. No i zobaczcie, czy to nie wygląda przepięknie. Jest cebulka, są burgery, no cudowne. I chciałabym, poznaj siebie, dobra, spróbować jeszcze coś zrobić. Zobaczymy, co tym razem. Jedzenie. Może jakieś desery? Babkę piaskową. Mus cytrynowy. Idź zrób babkę piaskową. Proszę bardzo. Miejmy nadzieję, że nam pójdzie. Lecimy. I zobaczymy, jak ta nasza babka piaskowa będzie wyglądała. Zdobyto umiejętność pieczenia. To też jest bardzo fajne, że ciasta nam rozwijają właśnie umiejętność pieczenia. No i zobaczcie, czyż nie jest śliczna? Dobrze, kochani. Ostatnie dwa mody, które chciałam Wam dzisiaj pokazać, to są małe mody, które przydadzą się szczególnie osobom, które bardzo lubią tworzyć, znaczy same może coś nagrywają, może tworzą scenki, albo lubią robić zdjęcia swoim simom. Pierwszy prościutki mod to mod, który pozwala nam bez wpisywania kodu wyłączyć, jak widzicie, nasza simka tego nie ma, nasze plumboby. Naciskamy na sima razem z przytrzymanym przyciskiem shiftu, wybieramy Storytelling Toolkit, wybieramy Storytelling Toolkit i tutaj możemy włączyć i wyłączyć dymki. Zobaczcie, jak prosto to robi się. Pamiętajcie, że naciskamy razem z shiftem. Możemy dodawać nam nastrójniki, na przykład dodaj nastrójnik flirciarski, proszę bardzo. Możemy też wpływać z tym modem na pogodę, ale ja najczęściej używam właśnie do wyłączania i włączania tych dymków. Kontrola pogody, może porę roku, może sobie zmienimy na lato, proszę bardzo, i od razu nam się na lato zmieniło. I drugi mod, który jest po prostu genialny dla wszystkich, którzy uwielbiają, tak jak mówiłam, robić screeny swoim simom. To jest mod, który pozwala nam wybierać pozy Dzięki temu wyszukiwać je, kiedy mamy je w swojej grze. Normalnie musimy zawsze przewijać od początku wszystkie pozy. Jak ktoś ma ich tak dużo jak ja, to naprawdę zajmuje to bardzo wiele czasu. Natomiast tutaj wystarczy, może sobie przywołam tutaj naszego Taylora, choć polecenia Sima, polecenia teleportowania z parceli do tego Sima. Słuchaj, jak ja robię pozy, bardzo często właśnie nie stawiam rycerzyka, tylko używam MC Command Centera i za jego pomocą teleportuję jednego Sima do drugiego i wtedy mogę robić pozy w dowolnym miejscu, nawet poza domem. Wchodzimy sobie normalnie w pozuj, pozuj paczka. I ten mod, widzicie, dodaje nam tutaj taki pasek wyszukiwania. W tym pasku możemy wpisać nazwę pozy, jeżeli ją dokładniej znamy. Możemy wpisać nazwę twórcy, pamiętając, że jak są nawiasy, to te nawiasy muszą być zachowane, ale możemy też wpisać, jaką pozę byśmy chcieli. Ja wpisałam pozy dla par i zobaczcie, pojawiły mi się najróżniejsze pozy od różnych twórców, które są pozami dla par. Może sobie wybierzmy na przykład tą, chociaż to jest nie, o tutaj, może tą sobie wybierzemy. Wybieramy sobie od razu kilka, zaraz przejdziemy. 4 wzięliśmy, może 4 wystarczą. Zaraz przejdziemy też do Dolores. Robimy dokładnie to samo. Pozuj paczka. Wpisujemy. Wyszukuje nam. Lecimy. My mieliśmy... O, tą. Proszę bardzo. Oczywiście jakbym wpisała na przykład konkretnego twórcę. I wybieramy pozę. I proszę bardzo, mam nadzieję, że nie wzięłam. Zobaczcie, jakie to proste i jak świetnie wygląda. Myślę, że dla każdego, kto nagrywa, kto robi cutscenki lub dla tego, kto lubi, żeby ich dom zdobiły zdjęcia waszych simów w różnych pozach lub lubi je trzymać u siebie na komputerze, ten mod jest po prostu rewelacyjny. Mi oszczędził masę czasu przy nagrywaniu. Dobrze, kochani, na tym będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!